Witam. Dziś pokażę, jak zrobić wiosenną kompozycję w naczyniu przy użyciu gąbki florystycznej z kwiatów, które będziemy mogli bez problemu zdobyć w okresie wiosenno-letnim. Zacznijmy od namoczenia i przygotowania gąbki, w której będziemy układać nasze rośliny. Do tego będzie nam potrzebny pojemnik z wodą i gąbka. Musimy pamiętać o tym, żeby wody było odpowiednio więcej niżeli wysokość naszej gąbki, żeby mogła się swobodnie namoczyć. Kładziemy gąbkę bezpośrednio na wodę, napisami do góry i pamiętamy o tym, żeby jej nie przyciskać, tylko czekamy, aż się swobodnie zanurzy w naszym pojemniku. Kiedy nasza gąbka już się namoczy, już Państwu pokazuję, jest cała nasączona wodą, musimy teraz odpowiednio ją przyciąć i włożyć do naszego pojemnika, w którym będziemy układać kompozycję. Odstawimy pojemnik z wodą, żeby nam nie przeszkadzał. Odpowiednio docinając kąty gąbki, proszę zobaczyć, jak się to łatwo tnie, obcinamy końcówki, tak aby się mogła swobodnie zmieścić w naszym pojemniku. Bardzo ważne jest jeszcze to, żeby po włożeniu nasza gąbka zawsze wystawała około dwóch centymetrów z pojemnika, w którym będziemy to układać, ponieważ pozwoli nam to bokiem włożyć odpowiednio rośliny. Dziś do naszej kompozycji wybrałam takie rośliny typowo wiosenne i mamy na przykład do dyspozycji chryzantemę w kolorze białym i w kolorze zielonym, bardzo ładnym. Poza tym jeszcze użyjemy goździków, goździków pojedynczych i goździków, które są gałązkowe. W naszej kompozycji niezbędna nam również będzie zieleń cięta. Dziś do dyspozycji mamy takie rośliny jak rumorę, salal, inaczej popularnie zwany liściem orzecha, oraz liść ruskusa, który jest bardzo delikatny i drobny i bardzo ładnie nam uzupełni naszą kompozycję. Układanie naszej kompozycji zaczniemy od włożenia najpierw liści. Mamy liść rumory, który wyznaczy nam krawędzie i długość naszej kompozycji. Do włożenia tego liścia używamy sekatora, który podcinamy roślinę. Bardzo istotne jest to, żeby podcięcie nastąpiło pod dużym kątem. Następnie usuwamy wszystkie gałązki, które będą nam przeszkadzały w tym, aby swobodnie umieścić roślinę w naszej gąbce. Oczyszczony i przygotowany liść rumory wkładamy pod kątem do naszej gąbki, tak aby wyznaczyć sobie krawędzie długości naszej kompozycji. Z drugiej strony umieścimy również liść, ucinając go sekatorem pod jak największym kątem i umieszczamy go z drugiej strony. Następnie, docinając kolejne liście, Zaznaczamy szerokości i długości w naszej kompozycji. Zacznijmy od goździka, który wyznaczy nam pierwszą roślinę jako wysokość kompozycji. Bardzo ważne jest to, żeby rośliny przycinać pod jak największym kątem, wkładając je do gąbki. E, oczywiście tutaj musimy podciąć roślinę. Odpowiednio przyciętą roślinę umieszczamy bezpośrednio w gąbce, tak aby długość łodygi, która znajdzie się w gąbce w środku, miała około pięć do sześciu centymetrów. Nie może być ona zbyt krótka, ponieważ nam wtedy rośliny wypadną. Następnie, dobierając kolejne rośliny, przycinając je też oczywiście pod jak największym kątem, umieszczamy je w gąbce obok naszej rośliny głównej. Bardzo ważne jest to, żeby zachować kształt naszej kompozycji taki owalny. Rośliny, które będziemy umieszczać, wkładamy pod kątem około czterdziestu pięciu stopni. Razem z naszymi roślinami musimy pamiętać o tym, żeby jednocześnie układać zieleń ciętą. Bardzo ważnym elementem jest jeszcze to, żeby każdą roślinę, którą wyjmiemy z naszego pojemnika, oczywiście wcześniej oczyszczoną, podciąć bezpośrednio przed włożeniem jej do naszej gąbki, żeby nie leżała bezwodnie. Tak jak wspomniałam, gipsówka stanowi bardzo ładne wypełnienie w tej kompozycji. Nadaje jej lekkości, świeżości, więc się idealnie nadaje do takich właśnie typowo wiosenno-letnich kompozycji. Możemy dodatkowo jeszcze użyć nabłyszczacza, którym spryskamy liście po to, aby nadać im taki ładny, błyszczący wygląd. I w efekcie końcowym wygląda to w sposób następujący.